Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why? I'm
Cześć dziewczyny, tu Oliwia, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek z naprawdę fajnymi trikami stylizacyjnymi w nawiązaniu do koszul i t-shirtów. Pokażę Wam, jak prawidłowo wiązać te elementy garderoby, jak odpowiednio włożyć je w środek spodni, żeby prezentowały się ładnie i schludnie. Dodatkowo pokażę Wam, jak za pomocą takich zabiegów zupełnie zmienić charakter stylizacji. Zapraszam Was do oglądania. Na sobie mam białą, elegancką, oversize'ową koszulę z Zary o dłuższym fasonie i powiem Wam, że ja bardzo lubię włożyć w środek tylko i wyłącznie jedną część tej koszuli, drugą pozostawić luźno wypuszczoną. To pozwala mi uzyskać taki bardziej casualowy charakter, dzięki czemu ta koszula e, będzie ciekawie wyglądała zestawiona z jakimiś sportowymi sneakersami. Kluczem do sukcesu jest odpięcie kilku guzików od dołu. Jak widzicie, luźno wypuszczoną zostawiam tą część z guzikami.
yeah, it's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just some you
Dobrze jest włożyć przód koszuli w środek spodni, natomiast tył pozostawić luźno puszczony. Jest to zabieg, który pozwala nam zachować odpowiednie proporcje sylwetki i sprawia, że ten oversize'owy krój aż tak bardzo nie przytłacza. Przy okazji tak bardzo długich koszul jak ta, dobrze jest związać przód gumką recepturką bądź jakąś cienką i wówczas włożyć ją do środka spodni. Wtedy ten materiał dużo lepiej się trzyma i mamy pewność, że nam się nie wysunie z tych spodni w trakcie wykonywania różnych ruchów. Jak widzicie, dzięki temu, że koszula została równomiernie związana, bardzo ładnie, samoistnie układa się z przodu. Boki, jak widzicie, podwinęłam, dzięki czemu też ładnie się ułożyły. Biała koszula, zwłaszcza wykonana ze stosunkowo lekkiego materiału, będzie świetną opcją na lato i tak samo można z niej zrobić ciekawy crop top, w szczególności gdy łączymy ją z jakimś dołem z wysokim stanem. Kluczem do sukcesu jest podwinięcie tyłu odpowiednio krok po kroku. Tak samo rozpinamy koszulę do odpowiedniej wysokości, chwytamy za dwa końce oraz związujemy je tuż pod biustem. Możemy dodatkowo zabezpieczyć także cienką gumką, by mieć pewność, że nam się ona nie rozwiąże.
me down. June blues, yeah. I got the June blues, yeah.
Bazując jeszcze na poprzednim triku, pokażę Wam jeszcze inną wersję koszuli, także typu crop top, ale z zupełnie innym wiązaniem. Gdy już nasz tył koszuli jest odpowiednio podwinięty, tak jak widzieliście przy okazji poprzedniego triku, chwytamy za dwa końce koszuli, jeden przekładamy przodem, drugi z kolei przekładamy pod naszym biustonoszem i właśnie na tej wysokości związujemy dwa końce.
Down, yeah. Can you tell me why?
Can you tell me why I'm down? Yeah. No.
Na sobie mam t-shirt o klasycznym kroju w kolorze złamanej bieli. Pewnie się będziecie śmiać jak zwykle, gdzie tutaj widzę złamaną biel. <laughs> Owszem, widzę. Jak widzicie, on jest już zdecydowanie bardziej przylegający, ale nie na maksa opięty. I ja bardzo lubię takie t-shirty także wkładać w środek spodni, ale bokiem. Chwytamy za końcówkę t-shirtu, w jednym miejscu wsuwamy go w środek spodni i delikatnie wypuszczamy boki, tak żeby to wyglądało jak najbardziej naturalnie. Teraz pokażę Wam, jak z tego prostego t-shirtu zrobić crop top. Wystarczy, że podwiniemy materiał do góry i przód zwiążemy w taki jakby pęk. W zależności od tego, jak bardzo go ściaśnimy, tak t-shirt będzie się utrzymywał na tej wysokości.
June blues, yeah.
Tak samo bazując na poprzednim triku możemy uzyskać także t-shirt w wersji crop top, ale odrobinę zmienionej, wkładając właśnie to wiązanie pod spód.
Blues, yeah. Walk around like who you, yeah.
Pora na bardziej wymagający t-shirt i ten to już jest typowy gigant oversize, wyglądający jak męski. Pewnie będziecie pytać, to jest t-shirt z logotypem mojego ukochanego serialu Stranger Things, zakupiony w Pull and Bear. Jak go pokazałam na Insta, to otrzymałam mnóstwo pytań, więc od razu Wam mówię. Słuchajcie, taki t-shirt można bardzo fajnie ograć, związując właśnie jego dół z boku, dzięki czemu ten oversize jest utracony na dole. Nasza sylwetka zyskuje kształtów, ale mimo wszystko u góry ma taki luźny charakter. Przy okazji tego t-shirtu jest to już dużo prostsze, ponieważ mamy nadmiar materiału. Jest go całkiem sporo, więc z tymi wiązaniami możemy kombinować. Przy takich oversize'owych elementach garderoby nie lada wyzwaniem jest włożenie ich w środek w sposób klasyczny, tak żeby wyglądały po prostu dobrze ze względu na ten nadmiar materiału na dole. I właśnie moim fajnym trikiem jest związanie zarówno przodu tego górnego elementu garderoby, w tym wypadku t-shirtu, jak i tyłu cienką gumką recepturką. Wówczas wkładamy te dwie części t-shirtu w spodnie i on samoistnie bardzo ładnie się układa. Grunt, żeby nie chwycić za zbyt duży kawałek materiału, ponieważ wtedy on może się nieładnie ciągnąć. I luźno wypuścić. To jest w ogóle rewelacyjny trik dla wszystkich osób, które chcą w jakimś stopniu ukryć odstający brzuszek czy boczki.
You get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's just the June blues.
Rewelacyjnym patentem przy okazji górnych elementów garderoby stworzonych z cieniutkich materiałów jest włożenie tego materiału pod spód naszego biustonosza. Mamy pewność, że ten biustonosz nam ten materiał utrzyma i stworzy nam się rzecz typu crop top, e, tak jak w przypadku tej koszuli. Upolowałam ją w Zarze i absolutnie oszalałam na jej punkcie. E, jest taka typowo modowa, ma intrygujący fason. Dajcie koniecznie znać, czy Wam się podoba, jestem na maksa ciekawa.
No ale tak, jeśli y, obawiacie się, że ten biustonosz jest odrobinę zbyt luźny pod biustem i Wam tej rzeczy nie utrzyma, zawsze możecie założyć pod spód elastyczny, dopasowany top na cienkich ramionczkach. Wtedy ta pewność wzrośnie do maksimum. Teraz trik, dzięki któremu nadamy tej koszuli nowe życie. Ja bardzo gustuję w takich rozwiązaniach i zmienimy jej styl, obracając ją tył naprzód. Zakładam tą koszulę tył naprzód, dzięki temu przód mamy zabudowany, tył zapinam od samej góry guzikami, natomiast trzy ostatnie guziki pozostawiam rozpięte i związuję je w kokardę. Jeśli chcecie mieć pewność, że kokarda się nie rozwiąże, zawiążcie ją dwukrotnie.
June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk round like who you, yeah. It's something you get used to.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że moje patenty i triki na koszule i t-shirty Wam się spodobały. Koniecznie piszcie w komentarzach, o których słyszeliście, które stosujecie, które są dla Was zupełną nowością. Jestem bardzo ciekawa. Tymczasem zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście mogli być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Wpadajcie też koniecznie na mojego Insta i mnie tam followujcie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia.
Honest, you the plenty, uh, pick it up like Chevy, uh, New Age Machiavelli, uh, disagree, don't tell me, uh, now you in infinity, we ninety-eight, trust that he be good. On the ball like B B, don't make no mistakes, got the faith.